Czy pracownik ma prawo wnieść pozew do sądu przeciwko pracodawcy, który nie uznał wypadku przy pracy? Pracodawca ma czternaście dni od dowiedzenia się o zdarzeniu na to, aby ustalić okoliczności zdarzenia i sporządzić protokół oraz uznać wypadek przy pracy lub też nie. Aby uznać zdarzenie za wypadek przy pracy, muszą wystąpić wspólnie trzy przesłanki. Po pierwsze, musi być to zdarzenie nagłe, po drugie, spowodowane okolicznościami zewnętrznymi i po trzecie, musi mieć ono ścisły związek z pracą. Dodatkowo pracownik musi podczas wypadku zachować wszystkie środki ostrożności dotyczące bezpieczeństwa i higieny pracy, jak i również nie może znajdować się pod wpływem alkoholu czy innych substancji odurzających. Pracownik może dochodzić swoich roszczeń i zadośćuczynienia przed sądem w ciągu sześciu lat. Jeśli sąd uzna wypadek przy pracy, wtedy pracodawca musi dokonać korekty deklaracji złożonej do zusu odnośnie ilości wypadków, co może wpłynąć na składkę wypadkową określoną na następny rok, jak i również jest zobowiązany do zapłaty zasiłku wypadkowego, odszkodowania, jeżeli odszkodowanie z zusu jest niewystarczające, renty lub kosztów przekwalifikowania pracownika.